Synu mój, słusznie się zły człowiek śmierci boi, ale się i dobremu lękać nie przystoi, bo zły mniema, że wszytek już na wieki ginie, a dobry prawie w ten czas do portu przypłynie. I ty mej śmierci nie płacz. Mnie się dobrze dzieje, tagem bojaźni prózen, jako i nadzieję. Łaska pańska nade mną. Ty mnie nie wydawaj, a cnoty naśladować, synu, nie przestawaj. Cnocie niebo zapłata i wieczne wesele. W rozkoszach świata tego źle pokładać wiele. Wszystko to jako trawa czasu swego minie, ale sława poczciwa i po śmierci słynie. O te się, synu, staraj wszelakim sposobem, a wdzięczniej mi uczynisz, niżby nad mym grobem płakał we dnie i w nocy. To wiedz, kto do nieba dostał się raz, tego już płakać nie potrzeba.